UNIQA to ludzie i ponad 200 lat doświadczenia. Jesteśmy jedną z wiodących grup ubezpieczeniowych w Europie Środkowej i Wschodniej. Nasze nowoczesne rozwiązania ułatwiają życie i budują zaufanie już 6 milionów klientów w Polsce. Zarządzamy też prawie 18 miliardami złotych aktywów PTE i TFI. Konta emerytalne UNIQA od lat są w czołówce polskich rankingów. Nasze ubezpieczenia są wielokrotnie nagradzane. Szczególnie cieszymy się z nagrody Puls Biznesu i tytułu Etycznej Firmy. Doceniony został sprawnie funkcjonujący compliance oraz zaangażowanie społeczne. Powołaliśmy Fundację UNIQA wspierającą walkę z hejtem. Kolejne wyróżnienia Superbrands Polska, Laur Klienta, Srebrny Parasol i Najbardziej Przyjazny Ubezpieczyciel potwierdzają zaufanie naszych klientów. Jesteśmy też numerem 1 w ubezpieczeniach dla wspólnot mieszkaniowych i wyborem ponad 220 tysięcy firm w Polsce. Odnotowaliśmy prawie 5 miliardów złotych składki przypisanej brutto. Rośnie liczba naszych partnerów. Obecnie to 4000 agentów oraz 50 tysięcy OFCA, 900 brokerów, 3800 komisów i 300 dealerów samochodowych. Zatrudniamy 2000 pracowników. Stale powiększa się grono naszych zadowolonych klientów. Dziękujemy za zaufanie. UNIQA. Żyjmy razem. Lepiej.